Witam Cię znowu na drugim już filmie z cyklu Jak nauczyć się rynku forex. Jest to faza druga, faza testowania. Faza, którą zaczynasz, kiedy zrozumiesz mniej więcej, jak działa rynek. Faza, w której otworzysz w końcu konto demo, w którym zaczniesz tradować rynek i sprawdzać, czego się nauczyłeś. Będziesz wstawał rano na sesję, będziesz się tradował, będziesz to robił tak długo, aż w końcu zaczniesz wychodzić na plus. Co chcesz tutaj zrobić? Chcesz troszeczkę oszukać swoją głowę. Gdzieś tam wmów sobie, że tradujesz prawdziwe konto, żeby jednak gdzieś tam przygotować na te emocje. Jeżeli dopiero co zacząłeś tradować, to nie jestem Ci w stanie opisać emocji, które towarzyszą człowiekowi po prostu w trakcie tradingu. Jest to stres, trochę strach, trochę euforii. Naprawdę yy, są yy, od samej, od samych najlepszych do samych najgorszych, także wszystko jest przed Tobą, dlatego ważne jest, żebyś mówił sobie e, gdzieś tam, że tradujesz prawdziwe konto, żeby te wszystkie emocje w miarę możliwości przeżyć na koncie demo, żeby Cię to nie uderzyło, jak otworzysz prawdziwe konto. Ale po co jest właściwie konto demo? No oczywiście, no żeby zaoszczędzić sobie troszeczkę pieniędzy, żeby ich nie stracić na początku. Pamiętam, jak ja się uczyłem, no to już po paru tygodniach e, gdzieś tam codziennej pracy stwierdziłem, że no przecież nie ma nic prostszego, prawda? No, otworzyłem sobie konto, realne konto live, nie wiem, czy w ogóle zaczynałem z kontem demo. Wiem, że <laughs> po prostu szkoda na to czasu. Był to oczywiście okropny błąd, straciłem na tym kupę, kupę pieniędzy. Na pewno była to kupa pieniędzy gdzieś tam dla mnie przed tych paru lat, ciężko zarobione pieniądze, pracy fizycznej za mało lata gdzieś tam odłożone, przeleciały mi po prostu przez palce, także no na pewno wyciągnąłem z tego lekcję. Mówię to, to by dlatego, żebyś nie popełnił tego samego błędu, otwórz sobie po prostu konto demo. Ok, teraz troszeczkę pogadamy o takich e, może zbyt pochopnych ruchach gdzieś tam, kiedy uczysz się tego wszystkiego, zrozumiesz, jakie są możliwości rynku. To moment, w którym gdzieś tam aktualnie pracujesz w swojej pracy, na boku gdzieś tam sobie dorabiasz albo po prostu tradujesz na demo na rynkach forex i stwierdzisz, że wpadniesz na genialny pomysł, żeby może jednak odrzucić już ten lifestyle i wpaść od razu tutaj. No nie jest to zbyt inteligentne, zwłaszcza jeżeli nie pozwoliłeś sobie jeszcze poznać rynku na każdy możliwy sposób, no bo możesz się po prostu zderzyć z rzeczywistością i będzie, proszę Państwa, boleć. Skąd wiem? No myślę, że ta cisza była wymierna. <laughs> Jeżeli chodzi o mnie, to przed tradingiem gdzieś tam, po skończeniu liceum, tak, no stwierdziłem, że nie idę na studia, także założyłem działalność, gdzieś tam zajmowałem się budowlanką. Biznes rodzinny to były kominki zawsze, także no daleko od tego nie byłem. Robiłem hydraulikę, ale jednak co się stało? No stwierdziłem, że to nie jest dla mnie, nie, nie lubiłem jeżdżenia po ludziach, użerania się z nimi. No to jednak działalność usługowa wcale nie jest taka prosta. Jeżeli mogę poświęcić tyle czasu na naukę w innej branży i osiągnąć dużo lepsze wyniki, to dlaczego by tego nie zrobić? Zwłaszcza, że to mi się nie podobało, trading mi się podobał, no to wiadomo, jaką decyzję podjąłem, zarobiłem troszeczkę tam na życie, troszeczkę na konto F T M O i dałem nogę. Dlaczego była to średnia decyzja? Ano dlatego, że właśnie to konto F T M O, które ciężkie pieniądze zarobiłem, stało bardzo szybko stracone, czyli po prostu podkopałem pod sobą lekki dołek, także Przestrzegam Was, żeby za szybko takie decyzje po prostu nie podjąć. Czyli podsumowując fazę testowania, dajcie sobie czasu, dajcie sobie więcej czasu, niż myślicie, że potrzebujecie. Spokojnie do tego podejdźcie. Nie ma co przyspieszać procesu. Pamiętajcie, że y, czasu macie jeszcze bardzo, bardzo dużo. Średni wiek życia człowieka to jest chyba jakieś siedemdziesiąt albo osiemdziesiąt lat, także nie ma co śpieszyć. Tyle na dziś. Widzimy się jutro.